Rodzinna Droga Krzyżowa. Stacja pierwsza. Pan Jezus na śmierć skazany. Pochopne osądy w rodzinie. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, że przez krzyż i mękę swoją odkupiłeś świat. W domu najłatwiej o szybki wyrok, ocenę, obwinianie. Ty zawsze taki jesteś, nigdy mnie nie słuchasz. Ty to zrobiłeś. Skazujemy się nawzajem słowami, zanim wysłuchamy serca. Jezus milczy wobec niesprawiedliwości. Nie broni się krzykiem. Panie, naucz mnie w rodzinie nie wydawać wyroków, zanim nie zapytam, zanim nie wysłucham, zanim nie zrozumiem. Spraw, by w naszym domu było mniej osądów, a więcej prób zrozumienia. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja druga. Jezus bierze krzyż. Przyjmowanie codziennych obowiązków. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, że przez krzyż i mękę swoją odkupiłeś świat. Krzyż nie był przymusem Jezusa. Był wyborem i odpowiedzią na miłość. W rodzinie krzyżem bywa zmęczenie, rutyna, niedocenienie. Codzienność może męczyć, ale to właśnie tam uczymy się miłości. Panie, pomóż mi nie uciekać od codziennych obowiązków. Naucz mnie brać swój krzyż bez narzekania, z miłości do tych, których mi powierzyłeś. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja trzecia. Pierwszy upadek. Słabość rodzica, małżonka. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją odkupiłeś świat. Czasem upadamy, krzyczymy, mówimy za dużo, ranimy się nawzajem. Nie jesteśmy idealni. Jezus też upada i wstaje. Nie udaje, że nic się nie stało. Po prostu idzie dalej. Panie, gdy w rodzinie popełnię błąd, daj mi odwagę przyznać się i przeprosić.
Upadek nie musi nas oddalać, może nas przybliżać. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja czwarta. Spotkanie z Matką. Obecność. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, że przez krzyż i mękę swoją odkupiłeś świat. Maryja nic nie mówi. Po prostu jest. W rodzinie też czasem nie trzeba wiele słów i rozwiązań. Wystarczy obecność. Panie, naucz mnie być. Nie tylko działać, nie tylko naprawiać, ale być blisko, słuchać i patrzeć z miłością. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja piąta. Szymon z Cyreny pomaga nieść krzyż. Prośba o pomoc. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, że przez krzyż i mękę swoją odkupiłeś świat. Szymon nie planował pomagać. Został zatrzymany, został przymuszony. W rodzinie czasem trzeba powiedzieć: nie daję już rady, potrzebuję Ciebie. Panie, daj mi pokorę, by prosić o pomoc i gotowość, by pomagać bez narzekania. Krzyż dzielony staje się lżejszy. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja szósta. Weronika. Małe gesty czułości. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, że przez krzyż i mękę swoją odkupiłeś świat. Jedna chusta, jeden gest, chwila czułości pośród cierpienia. W rodzinie to drobne rzeczy budują bliskość. Uśmiech, przytulenie, dobre słowo. Panie, ucz mnie wrażliwości, bym nie przechodził obojętnie obok zmęczonego serca. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja siódma. Drugi upadek. Powracające konflikty.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, że przez krzyż i mękę swoją odkupiłeś świat. Te same spory, te same kłótnie, te same rany. Jezus znów upada, ale znów wstaje. Panie, gdy wracamy do tych samych problemów, daj nam cierpliwość i wytrwałość. Miłość to decyzja podejmowana codziennie. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja ósma. Płaczące niewiasty. Emocje w rodzinie. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, że przez krzyż i mękę swoją odkupiłeś świat. Łzy są ważne, ale Jezus mówi: płaczcie nad sobą. W rodzinie łatwo widzieć błędy innych. Trudniej spojrzeć w swoje serce. Panie, ucz mnie zaczynać zmianę od siebie. Nie oskarżać, ale nawracać się. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja dziewiąta. Trzeci upadek. Zmęczenie relacją. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, że przez krzyż i mękę swoją odkupiłeś świat. To moment graniczny. Brak sił, brak nadziei. Czasem tak jest w małżeństwie, czasem tak jest w rodzicielstwie. Jezus wstaje po raz trzeci, bo miłość jest większa niż zmęczenie. Panie, gdy nie mam już siły, daj mi Twoją. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja dziesiąta. Odarcie z szat. Bezbronność. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, że przez krzyż i mękę swoją odkupiłeś świat. Jezus zostaje ogołocony, bez maski, bez obrony. W rodzinie też trzeba zdjąć zbroję. Powiedzieć: boli mnie, potrzebuję Cię. Panie, daj nam odwagę bycia prawdziwymi. Tam rodzi się bliskość.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 11. Przybicie do krzyża. Słowa, które ranią. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, że przez krzyż i mękę swoją odkupiłeś świat. Gwoździe wbijane w ciało. Czasem słowa są jak gwoździe. W domu najbardziej bolą. Panie, strzeż moich ust. Nie pozwól, by moje słowa raniły tych, których kocham. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 12. Śmierć Jezusa. Przebaczenie. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, że przez krzyż i mękę swoją odkupiłeś świat. Ojcze, przebacz im. Najtrudniejsze słowa, najważniejsze słowa. W rodzinie bez przebaczenia nie ma przyszłości. Panie, ucz nas przebaczać każdego dnia, nie dlatego, że ktoś zasłużył, ale dlatego, że miłość jest większa. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 13. Zdjęcie z krzyża. Czułość po konflikcie. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, że przez krzyż i mękę swoją odkupiłeś świat. Ciało Jezusa w ramionach Matki. Cisza, bliskość. Po trudnych rozmowach potrzeba pojednania, przytulenia. Nie tylko racji, ale miłości. Panie, naucz nas wracać do siebie po burzy. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 14. Złożenie do grobu. Nadzieja. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, że przez krzyż i mękę swoją odkupiłeś świat. Grób wygląda jak koniec, ale to początek. W rodzinie też są momenty, gdy coś musi umrzeć. Duma, uraza, milczenie. Panie, daj nam nadzieję, że gdy umiera egoizm, rodzi się prawdziwa bliskość. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.